What is the matter with you two idiots?
Para idiotów.
You act like she's human.
Zachowujecie się, jakby ona była człowiekiem.
I'm sorry.
Przepraszam.
I like myself now, Carrie.
Znów jestem sobą, Carrie.
I found out there's something more important than me.
Zrozumiałem, że jest dla mnie coś ważniejszego niż ja sam.
I found out there's nothing more important than us.
Zrozumiałem, że najważniejsze dla mnie jest być z tobą.
I didn't take Charlotte to Dallas.
Nie zawiozłem Szarlotki do Dallas.
You didn't?
Nie?
No.
Nie.
Well, what about Big Enos?
A co z dużym Inosem?
Let him get his own
Będzie musiał znaleźć inną narzeczoną.
What about the money?
A co z pieniędzmi?
I blew it.
Przepuściłem.
We still can make it.
Ale znów możemy zarobić.
We.
My?
If you give me a chance.
Jeśli dasz mi szansę.
Have you got over a dollar?
Masz dolara?
Yeah.
Mam. W gotówce?
Cash?
Yeah.
Tak.
That's enough.
To wystarczy.
Oh, you know what? We're going to have a problem.
Czekają nas poważne kłopoty.
Charlotte's going to be awfully jealous.
Szarlotka jest bardzo zazdrosna.
I want to show you something.
Chodź, coś ci pokażę.
Oh, Charlotte had her baby.
Szarlotka ma dzidziusia, bo jesteś cudowny.
Oh, you're a wonderful person, Charlotte. Look what you did.
Szarlotko, wspaniale się spisałaś.
Hi, guys.
Cześć, chłopcy.
Oh, look, the baby, Charlotte.
Jaki śliczny dzidziuś.
What a good girl you are.
Szarlotko, jesteś dzielną dziewczynką.
Charlotte, is it all right? The croc and I can hitch?
Szarlotko, mogę zabrać ze sobą żabę?
There, you see? Better than the good housekeeping beautiful
Widzisz, już wszystkim roztrąbiła, że się zgadza.
Well, oh, what do we do now?
Więc co robimy?
I think we ought to go back to doing what I do best.
Wracamy do tego, co robię najlepiej.
Show off.
Wracam za kółko. Zrozumiałem i potwierdzam.
Shut up and get in the truck.
Zamknij się i właź do kabiny.